Witam wszystkich, zagramy sobie dzisiaj Rogalem i zejdziemy do takiego specjalnego pomieszczenia, który otwiera się w Goblin Cave'ie High Rollerze, tylko w High Rollerze, za pomocą Mythical Gema, Mystical Gema. I teraz dlaczego warto tam schodzić? Warto tam schodzić, ponieważ można tam dostać dużo fajnych przedmiotów, legendarki często lecą i dlatego warto też do tego zabrać sobie pota na laka i warto zabrać krew z trolla, ponieważ ten pokój jest w takim kącie mapy. I teraz tak, na goblinach mamy trzy mapki aktualnie, to jest ta taka normalna, co była kiedyś na normalach tylko, to wiecie chyba która, więc tutaj na tej mapce jak wam się wylosuje, to nie ma niestety tego pokoju. I ta ostatnia mapka, która jest taka jakby połączona tej high rollerowej, co kiedyś była tylko high rollerowa z tą normalną, to taka dziwna, co jest środek taki dziwny, to tutaj i troll jest w kącie tak jakby, to tutaj też nie ma tego niestety pokoju do otwarcia. On jest tylko i wyłącznie jak wam się wylosuje ta mapka, co kiedyś była jedyna high rollerowa i ten pokój jest w lewo dolny kąt, ten taki tutaj, gdzie myszką jeżdżę teraz dookoła. W tej środkowej mapce lewo, lewo dół. Tylko tam jest ten pokój i tutaj trzeba zeskoczyć jakby na dół i tam już sobie znajdziecie, takie drzwi będą. I skąd ten Mystical Gem się bierze? Go się bierze z Cave Trolla. Jak zabijesz Cave Trolla, to masz małą tam szansę. O ty kurwa, jak to Warlockiem? Co się stało z tobą? Chcesz o tym porozmawiać? O kurwa! Mythical Gem! Spierdalajcie ode mnie! Ale można go też dostać tak specjalnie z ostatniej misji u Goblina, czyli jak zrobicie wszystkie misje u Goblina, to prawdopodobnie będziecie go mieli, więc jak nie wiedzieliście, gdzie go użyć, to ja wam dzisiaj pokażę. I co jeszcze jest ciekawe a propos tego Mythical Gema, to że możesz dostać tam te jakby legendarne diamenciki, bo tam leci też legendarne złoto, nie? I to będzie potrzebne do tej misji, czyli nie musisz wtedy iść na high rollera jakby krypty i se tam iść na ten, nie? Na czerwone i tam gdzieś zdobywać, tylko możesz po prostu na goblinkach to zrobić dzięki Mystical Gemowi. To jako ciekawostka można go sprzedać za 80 golda u kolektora, ale nie polecam tego robić. Ja do tego zdecydowałem się zabrać takie perki, jakbyście chcieli tutaj za mną zabrać, to samo co ja, to Poison Weapon, Ambush, Stealth, Jokester, Rapture i tutaj Hide. Taki na szybko gear, tutaj taki short swordzik, jakiś tam maskę, niby takie dobre itemy, ale to takie na wyjebkę w sobie bardziej, raczej, czy na wyjebkę, no lepiej wziąć jak najlepsze itemy, bo jak trafi się zła mapa, to żeby się nie wyjebać z tym Mystical Gemem, nie? No dobra, to lecimy. Jaką mam mapkę? Chyba mamy dobrą mapkę. Tak, mamy dobrą mapkę w końcu, dobra. Ja pierdolę, z tą mapką jest taki problem, nie? Żeby dostać dobrą, bo ja zawsze mam takiego pecha, że dostaję jakąś inną niż tą, co potrzeba. No zrobimy sobie tak na razie, tylko musimy też... Coś umarło. Dobrze by było w sumie poczekać, może aż wszyscy się rozejdą już. Z tych pierwszych respów, bo raczej będzie każdy szedł na środek. Kurwa, strefa jest w tamtym miejscu. To z jednej strony jest spoko, bo nas nie będzie biło, ale z drugiej strony każdy tam wejdzie, nie? Więc musimy w miarę szybko tam się dostać. Oj.
No strzel jeszcze raz. Bo ogólnie to nie chcemy się z nikim bić, nie? Chcemy jak najbardziej unikać i dostać się tylko do tego pokoju, bo on jest tutaj, no już tutaj jest. Za tą ścianą jest. Na duszę B, bo mikrofonik mamy cały czas odpalony, więc możliwe, że ktoś gdzieś jest w okolicy. Ale nie słychać nikogo, więc nie wiem. Ten mikrofonik teraz jakoś tak, znaczy głośniczek, no nie wiem, tam przy awatarze. O dobra, zniknął. On teraz jakoś tak dziwnie działa, że ma chyba większy zasięg albo coś, nie wiem. No tu się odpala, czyli ktoś gdzieś tutaj niedaleko jest, ale to ja bym zrobił tak, że tu bym użył niewidki i zszedłbym tutaj tak, bo to jest właśnie w tym miejscu ta cała miejscówka, do której się musimy dostać. I tutaj musicie tego maga tylko pokonać. O kurwa, żebym się nie wypierdolił tu zaraz. No czekajcie. No dobra, te są w miarę łatwe, nie? Szkielety. Może oni niech między sobą się pobiją, a ja się schowam tak trochę. Dobra, i teraz będzie łatwiej. Dobra, żeby na pewno się nie wypierdolić. Na bezpiecznie, na bezpiecznie. I teraz tak, możemy wypić sobie już tego pota. Wypijemy sobie już tego pota na raka. Leczymy się do fulla. Nie ma mikrofoniku, więc nikogo tutaj nie ma. Zajebista sprawa. Tylko te są, nie? I teraz patrzcie tu. Szkielety są do góry. O kurwa, znowu to chciał zrobić. I patrzcie te drzwi tutaj. To są właśnie te drzwi, do których musimy się dostać i potrzebujemy Mythical Gema, żeby go tutaj wsadzić. Widzieliście, jak z tym stał? Patrzcie to. I tutaj się wszystko nam odsuwa. W środku mamy jakiś fioletowy łuczek. Spoko. I mamy tą kupę złota. Ale tutaj jeszcze mamy skrzyneczkę taką fajną, więc lockpicki trzeba się przydają. Tutaj niestety nic ciekawego nie mamy, no ale możemy tutaj poodstawiać jakieś tam w miarę te rzeczy i wszystko wypierdolić musimy też na ziemię. No krew z trolla mi się nie przyda niestety, tak myślałem, że się może przydać. Wypijemy za to tego pota. Otworzymy jeszcze to, żeby podstawiać też wszystkie noże i to wszystko. Tu chyba nic nie ma, nie? Nie ma? Kurde, na ziemię to rzucam. Musimy to odstawić trochę, bo nie możemy mieć nic w plecaku tak za bardzo. Znaczy tak idealnie by było, żebyśmy mieli pusty prawie. A tam jakieś takie śmieci można, nie? Ale dobra, gdzieś tyle. I teraz to możemy lutować sobie na luzie. Bo jak będziecie mieli odpowiedniej ilości miejsca, to jakby w ogóle nie weźmie i to się nie rzuci na ziemię, tylko zniknie jakby item. Będzie napisane wtedy tam pod tym, znaczy nad tym bimbrek, gdzie jest, to będzie napisane not enough space czy coś takiego. I nie da wam wtedy itema. No to to zostawiamy. No i dobra, lutujemy dalej. I najlepiej moją taką taktyką to jest zabieranie wszystkich niebieskich w górę. To jest chyba taka najlepsza taktyka. Zielone do wypierdolenia. No i itemy to tam w zależności od tego, jakie dostaniesz tak naprawdę, nie?
No tu mam same niebieskie, fioletowe. Ja sobie tak, że na razie to podstawiam, tak szczerze, żeby tutaj właśnie mi miejsca nie zajmowało. Tego raczej nie będę chciał, więc to wyjebię. I podniesienie tego ma ograniczoną ilość użyć, czyli najlepiej to wziąć całe, nie? Dlatego jest potrzebna nam krew z trolla, jakbyście strefy nie mieli, żeby całą tą kupę zabrać. No i tak po prostu lutujemy. Tutaj jak widać nic ciekawego znowu, to do wyjebania. Chyba to na razie zostawię tu. Bieremy dalej. No i mamy kolejny wyciąg, o kurwa, naszyjnik jakiś dostałem, zielony to wypierdolę, czekajcie, najpierw ten, znaczy naszyjnik, pierścionek jakiś dostałem, zaraz zobaczymy, movement speed, agility, no taki nie za mocny, ale przynajmniej fioletowy jakiś i lecimy dalej. Ja nie wiem, czy to słychać, jak to zbieram, chyba to słychać, tak szczerze, bo tak, takie ten szemranie złota chyba jest, ale nie wiem, czy to słychać aż z góry, czy nie, to ciężko stwierdzić już, oby nie. Dobra, trochę bym poodstawiał rzeczy znowu. Tak z trzy rzeczy bym odstawił. Dobra, na razie te wszystkie odstawię, potem i tak to się zabierzemy z tym, co tutaj zostało. Tylko na razie potrzebujemy miejsca, nie? No bo jak dostanę zwój jakiś, dostanę taki halabardę czy coś, to już się wypierdolę z całego miejsca, nie? Więc to takie też na farta jest, co dostajesz. I to się też tak chujowo zazwyczaj układa, bo to się tak od lewej do prawej układa, nie? To niestety gówno. Dobra, to zrobię tak na razie. To sobie potem podniesiemy i dobra, to chyba jest przedostatni chyba to będzie, bo już się tam kupa zmniejszyła lekko tego złota. Portal nad nami. Oj, mamy tarczę. Fajna dosyć, ale to nie ma gdzie tego zabrać. I zwój fioletowy. I właśnie o tym mówię, nie? Jeszcze zwój, tarcza i zobaczcie, ile to slotów zajmuje. To się ledwo pomieściło. Dobra, na razie wywalimy. Podnosimy dalej. Zaraz to wszystko się podniesie, tylko by tutaj nikt nie przyszedł. Było fajnie patrzeć w sumie na te drzwi. Ktoś jest nad nami. O, i teraz ostatnie zostało. Więc dobra, wywalamy wszystko, co takie duże i zbieramy szybko. To jest ostatni już, jak nie ma tej skrzynki nawet. Oj, ktoś nad nami jest, słuchajcie, szkielet odpalił. I dobra, ostatni ten. Podnieśliśmy to, więc niby spoko, ale tutaj zielonych to nie chcę. I teraz bierzemy wszystkie te niebieskie, fioletowe i co ja tu pozostawiałem. I zobaczcie, ile mamy tego golda. No niestety nie dostałem jakichś takich mega dobrych. Można by było jeszcze lepsze tutaj urżnąć. Więcej tych fioletowych, legendarki chyba mogły być nawet, z tego co widziałem na wiki. No ale no niestety ja nie dostałem. Znaczy broń też może być legendarna, to dostałem kiedyś taką. No ale tym razem się nie udało. No dobra, to musimy się teraz jakoś stąd zawinąć, jak ktoś chyba do góry jest, tak dosłownie nad nami. No bo ja zrobię tak, że wypiję tą krew z trolla sobie. Nie wiem, gdzie ten ktoś jest nade mną. A nie chciałbym za bardzo, żeby on usłyszał, że ja tutaj jestem na dole.
Dobra, uciekł, uciekł, dobra. Oj, unik. I spierdalamy szybko, bo strefy nie ma. Szybciutko Wiksa. Szybko Wiksa, Wiksa, Wiksa. Gdzieś tutaj portal otworzył chyba. Nie wiem, czy to pozabijane będzie? Nie jest pozabijane, więc musimy też szybko się pozbyć. Dobra, nikogo już nie ma na tym lobby, więc wystarczy teraz tylko pozbyć się tych ziomków. No jak widzicie, nie trzeba w ogóle nic walczyć, tylko wystarczy pobić trochę szkieletów sobie, jak dobrze ci wyjdzie. No i złota mamy od chuja, więc zobaczymy jeszcze, ile punktów dostanę za taki run. 790 punktów, nie? Czy wy to widzicie? Dostanę ile golda z tego było? Dojebany takie coś, nie? Tylko no i tak miałem w chuj pecha, bo żadnej legendarki nie dostałem ani nic. I zobaczcie tutaj, no tam już było na tej tablicy widać, ile tam golda dostaję, ale 771 golda za to wszystko. Więc no i tak się nie zwrócił ten Mystical Gem, tak szczerze, no bo on kosztuje chyba 4 ingoty czy 5, jakbyś chciał kupić. Znaczy no zależy w sumie, może jakbyś chciał kupić ten, to byś urwał go taniej, ale tak jakoś mniej więcej 4 ingoty kupowałem. No więc się nie opłaca, ale możecie dostać legendarkę, więc jakby szansę masz tam na coś fajniejszego, nie? Na plus jeszcze mam tego ringa w sumie i stiletto. No to to było na tyle w ogóle z tego Mystical Gema. Czy się opłaca? Jak dla mnie się tak nie za bardzo opłaca, bo tym bardziej, że jest w chuj ryzyko i jak pewnie wam jeszcze teraz pokażę, ile prób było na wejście do tego, więc no niestety ciężko jest teraz wejść, bo kiedyś jak była tylko jedna mapka, to było łatwiej tam wejść do tego roomu, ale teraz przez to, że są trzy mapki, to tak naprawdę to jest moja chyba ósma próba albo dziewiąta, z czego raz się wypierdoliłem i musiałem skupić wszystko na nowo i no i wszystko straciłem tak naprawdę, całego Mystical Gema, 4 ingoty, więc no nie opłaca się za bardzo z tym ryzykować nawet, wchodzić. Jak dodadzą tego rooma do każdej mapki goblińskiej, to może wtedy by się opłacało, ale aktualnie to takie, nie wiem, dziwne to jest, nie wiem, po co to ktoś miałby tam iść. No chyba że masz takiego gigafarta i dostaniesz w chuj legendarek. Dobra, jesteśmy w gierce. No i niestety, jak widzicie, dostałem chujową mapę, więc będę musiał przykampić i obym się nie wypierdolił. I teraz mamy znowu, kurwa, tą samą zjebaną mapę, nie? No to jest właśnie najgorsze, że nie dostaniesz tej mapy, której chcesz. No i znowu, kurwa, nie dostałem tej mapy, nie? No nie wiem, nie da się chyba. Będzie teraz? No nie ma znowu tej mapy, no ja pierdolę, no. Już mnie tu popierdoli. No kurwa, znowu ta sama mapa, no ja nigdy jej nie dostanę. I teraz? No znowu, kurwa. Kurwa, no znowu nie ma.